Jak zbudować swoją obecność w sieci, radzą specjaliści z Google. Wciąż zostajemy w temacie przenoszenia biznesu do sieci. Poradnik stworzony przez Google to kopalnia najcenniejszych informacji dla przedsiębiorców, którzy zamierzają działać również online. W poprzednich artykułach nawiązaliśmy już do trzech filmików, w których Maile i Scott z firmy Google dzielą się swoim doświadczeniem. Dziś omówimy czwarty z nich, zatytułowany Podstawowe wdrożenie i najlepsze praktyki biznesowe, który, jak łatwo się domyślić, będzie nawiązywał do tego, jak w praktyce korzystać z rozwiązań podsuwanych przez Google. Dzięki radom specjalistów, którzy wypróbowali swoje pomysły w praktyce, możesz zbudować swoją obecność w sieci. Pierwszym krokiem jest stworzenie profilu Google plus. Dzięki niemu łatwiej będzie można znaleźć Twoją firmę w wyszukiwarce, a gotowy, profesjonalnie przygotowany profil może zastąpić prostą stronę domową. Można na nim zamieszczać wpisy, dodawać zdjęcia, materiały wideo oraz komunikować się z klientami. Drugim krokiem proponowanym przez specjalistów z Google jest zaprojektowanie swoich profili firmowych na liczących się portalach społecznościowych takich jak Yelp pozwala klientom na dodawanie recenzji usług i produktów, Facebook daje szansę na osobiste polecenia, LinkedIn można umieszczać na nim referencje, Twitter można wrzucać info w czasie rzeczywistym, oferować swoje produkty i usługi. Trzecim krokiem, jak musisz zrobić, by stać się widocznym w sieci, jest uzupełnienie informacji kontaktowych. Będą one wezwaniem do działania. Przy Twoich profilach firmowych powinny się znaleźć takie dane jak adres, numer telefonu, godziny otwarcia, cennik, obszar działania. Następnie musisz dać się klientom poznać, zaangażować ich. Można pytać ich o opinię na temat Twojej firmy, usług czy produktów. Niech wymieniają zalety, umieszczają uwagi. Dobrym pomysłem jest pytanie o ich poziom satysfakcji ze współpracy z Twoim przedsiębiorstwem. Zdaniem Scotta i Maile kluczem do sukcesu biznesu online jest połączenie wszystkich kont na portalach społecznościowych. Taka sieć powiązań to więcej informacji dla klientów, a więcej informacji to więcej osób zainteresowanych, co przekłada się na realny zysk. Ostatnim krokiem budowania widoczności w sieci powinna być decyzja o zaprojektowaniu strony W W W. Twórcy poradnika o przenoszeniu biznesu do sieci na koniec czwartego materiału filmowego podkreślają dobre praktyki biznesowe w stosunku do klientów, które warto wdrożyć w życie. Można je streścić w jednym zdaniu: bądź wdzięczny za wszelkie uwagi i pozwól Twoim klientom wzajemnie się odnaleźć.